Cześć moi drodzy, tutaj wasza BlueJane. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiałku na moim kanałku i zapraszam na trzeci superaśny, BlueJane'aśny odcinek z Ekstra Gierasy, która nazywa się Thief Puzzle. No pewnie, że tak! Juhu, już nie mogę doczekać się kolejnych levelasów, a wy? A jest ich... Och, kilkaset. <laughs> Super! O, patrzcie tylko! Rosiczki! Czy one są niebezpieczne? O, ja nie chcę stracić dłoni już na początku. O, uwolnimy tego ptaka. O, tak, jesteś wolny, wolny jak konik polny. Rewelacja, rewelacja. <laughs> Haha. No i jest nasza ręka nieodgryziona. O, chyba czekamy w kolejce pod prysznic? Hmm, no kolego, bo nic nie będzie z tego. Już czekam i czekam. O, zabieraj się stąd. Już. I za nim właśnie <laughs> został tylko bury kurz. Świetnie, moi drodzy, no. Jej, kryształ. Jaki piękny diament. Ja go chcę, ja go chcę. Czyż nie? O, mój, mój klejnot, piękny, cudowny. O, i bardzo rentowny. Superaśnie, BlueJane'aśnie. Ojej, patrzcie, co to jest? Jakaś kość dla naszych psów. O, zaraz będzie przynęta, przynęta. Au! Ratunku, ratunku, one mnie gonią, ale nie dogonią, bo próbujemy jeszcze raz. No pewnie, kochani, zobaczcie sami. No, kostucho, dalej, dalej, ręko gadżeta. O, zaraz będzie ta kostucha nasza. Jest! Brawo, brawo! Tak, zajmijcie się kością, a ja sobie przejdę. <laughs> Super! No, to mi się podoba. O, jej, naszyjnik? Cudowny. Kolejny prezent rentowny. Tak, zaraz sobie prezent zrobimy, bo się niczego nie boimy, a zwłaszcza alarmu laserowego, tak, mój drogi kolego. Jej, udało się, udało się, nie jest tak źle, ale ekstra, to mi się podoba, to mi się podoba. O, patrzcie tylko! Dziewczyna biegnie do pana, a nasz chce chyba odwiązać jego łódź. O! Jej, nakryli mnie, to nie dzieje się. No to próbujemy jeszcze raz. Tym razem tak, żeby nikt nie zauważył nas. O, miejmy nadzieję, że się uda. Tak jest, tak jest, jeszcze trochę. Jej, brawo, odpłynął! I co teraz, i co teraz, koleżanko? O, ratuj ukochanego, bo nie będzie nic z tego. Jesteśmy sobie w restauracji, na przepysznej kolacji, ale nie mamy kasiury. Jej, skąd weźmiemy portfel? Ja już wiem. Haha, ja już wiem, nawet jak kolację jem. Świetnie, to mi się podoba. Haha, ale super przygoda. No. O, i znowu mamy jakiś klejnot do zdobycia.
Nic przed naszym bohaterem nie jest do ukrycia. Oj, ojej, a jednak złapał nas jakiś wstrętny alarm. I co teraz? Pan policjant nas zgarnął do więzienia. O, nie jest łatwo, nie jest łatwo. Ale jakoś sobie poradzimy. Miejmy nadzieję, że robotę skończymy. Jest! Świetnie! Wow, tyle kasiury! Jakie ma dolary w oczach! <laughs> Zaraz to spieniężymy! Tak sobie zarobimy. O, perfekcyjnie. Gramy w szachy, gramy w szachy. A jeden z pionków ma klejnot? O, patrzcie, to nie jest obraz, to jest chyba okno. Ojej, przyuważyli nas, więc bierzemy nogi za pas. O, no pewnie. No szybko, szybko, moi drodzy. Próbujemy. Próbujemy, bo się nie poddajemy. Klejnot zdobywamy, na przykład dla naszej mamy. O, jeszcze trochę, jeszcze trochę. O nie, o nie, zaraz zaplątamy się. Jest, udało się. Brawo, brawo. Jej, tamten jest zły, ale co mi do tego? Nic nie szkodzi, kolego. <laughs> Haha. Kolejka górska. O, on ma nasz portfel. I co teraz? Ale mamy naszą magiczną dłoń. O, oddawaj naszą własność. Haha, haha, teraz moja jest ta ręka ulubiona i portfel też, więc nie ma już łez. Świetnie. <laughs> O, chce mi się pić, chce mi się pić, a dla tych dwóch napojów chcę żyć. O, mój napój i co teraz? Ale ja potrzebuję dwóch. O, bo się wszystko zamieni w puch? Hmm, mam nadzieję, że nie. No to próbujemy. Zdobyć dwa. Tralalalala, ale jest gorąco. O, jeden jest w zasięgu ręki. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. O, i kolejna oranżada. Teraz jest ich cała gromada. Juhu! Ale mi dobrze, panie Bobrze, jak fajnie. Ugasiłem pragnienie. Tak, <laughs> a teraz sielenie. Na balkonie, na balkonie, cieszą się wszystkie konie. I co teraz? O, co to takiego masz na głowie, koleżanko? Ja to chcę, ja to chcę, więc nie poddajemy się. O, jeszcze trochę, jeszcze trochę. A! Jej, poraził mnie prąd. Nie, musimy uważać, musimy uważać. Bardzo rozważnie planować każdy ruch. O, by nasz plan nie zamienił się w puch. Tak, jeszcze raz próbujemy. Tutaj jest zegar. O, świetnie. Oddawaj, oddawaj to! Jest! Udało się, udało się!
Ale fajnie, super, haha. I co dalej mamy? O, małpa. Ja chcę, ja chcę jeść, ja chcę pić, dla banana warto żyć. Mój banan, dzięki kolego. O, jaki pyszny, jaki smaczny, rewelacja, dzięki małpo. O, jakoś może przetrwam w tej dżungli. O nie, a teraz na pustyni? O, ja chcę wody, ja chcę wody. Wody, wody, proszę, jestem taki spragniony. O, ratunku, ratunku, bo będę skończony. O, jeszcze trochę. Jest i woda, na którą czasu nam nie szkoda. W końcu tu pustynia, tu pustynia. Och, zaraz ugasimy pragnienie. Tak, moi drodzy, musimy dostać się do klucza. Jej i rybon. Pirania wstrętna. O, już, już. Udało się, udało się. Jestem wolny, wolny, wolny. Ponownie jak konik polny. Świetnie, ale więzienie złowrogie. Z piraniami. O, patrzcie tylko, tam jest jej torebka. O, i jakieś pułapki, ale to na myszy, a nie na naszego bohatera. O, super! Jest! Oddaliśmy jej torebkę różową i jest w nas zakochana. Zakochana para, Jacek i Barbara. Świetnie! O, patrzcie tylko! Potrzebuję ten list otrzymać od mojej koleżanki. Zaraz, zaraz. Powoli, powoli. O, zaraz się dobiorę do soli. O nie, zamarzł! Nasz bohater zamarzł. I co teraz, i co teraz? Hmm, jeszcze raz musimy spróbować. I czasu nie żałować. No dawaj ten list. Ja chcę ten list od ukochanej. O, a co ten pan tam się tak żołądkuje i nas tutaj rozdzielić próbuje? O, jest! Dzięki! Jaki cudowny, miłosny list! List miłosny i dlatego bohater taki radosny. Świetnie, moi drodzy, to mi się podoba. O, kolejka po burgera! Oj, jestem ostatni! Jestem ostatni! O nie, o nie! Złapać frajera! <laughs> Bo czeka na burgera! Nie, ratunku, ratunku! Nie będzie, nie będzie uczty ani poczęstunku. Miejmy nadzieję, że będzie. Jeszcze raz próbujemy. Na burgerka się zaczaje, zaczaje. Jest! Mam go! Ale pyszota, smakota dla każdego robota i kota. Mniam, mój burger mój, a nie twój kolego. O! Potrzebuję zdobyć ten zwój. Czy to jest mapa skarbu? Mam nadzieję, mam nadzieję, ja tej sprawy nie oleję. O, dawaj, dawaj, dawaj.
Jej, i co? Wow, tak, mój zwój, mój, tylko mój! Haha, zaraz popłyniemy po ten skarb, aż urośnie nam na plecach garb. O, patrzcie, malujemy, malujemy, czasu nie żałujemy, potrzebuję czerwonej farby. O, patrzcie tylko, a pan został bez niczego. Oj, przepraszam, mój drogi kolego. <laughs> Cóż, moi drodzy, o, paczka. Ja chcę paczkę, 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 pod wycieraczkę. Oho. I co teraz? Pani nic nie zauważy, a mi się ta paczka marzy? Jej, dzięki, koleżanko! Rewelacja, rewelacja! Rozchmurz się, rozchmurz się! O, ja chcę trochę poczytać w spokoju, w moim własnym pokoju. O, co tutaj zrobimy? Tak, wtyczkę z kontaktu wyłączymy, no pewnie! Jej, wreszcie trochę spokoju w moim ukochanym pokoju. O, co tutaj się dzieje? Jaka awantura! Awantura to bzdura. Ojej. Hm, zaraz wyłączymy ten przycisk i już będzie ciszej? O, a dlaczego nasz bohater się denerwuje? O co tutaj chodzi? O co się rozchodzi? Bo ja nie wiem, moi drodzy. Pada deszcz, pada deszcz, zimno, że aż przeszył mnie dreszcz. I co teraz? Przydałby się parasol. O, taki czerwony, piękny. O, ojej, ojej, przepraszam kolego, nie chciałem uderzyć w główkę cię. O, tak mi teraz z tym źle. No cóż, kochani, próbujemy jeszcze raz. I zdobywamy parasol tym razem. Miejmy nadzieję, miejmy nadzieję, bo tutaj na głowę mi deszcz leje. O, jeszcze trochę, jeszcze trochę, damy radę, damy radę. Jest! Udało się! Już mi nie jest źle! Przecież masz dach nad głową na przystanku. Po co ci parasol? Bardzo dziwne, nie sądzicie? Tyle wam powiem, skrycie, haha. A ja w tym miejscu chciałabym się już z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałków na moim kanałku, a zwłaszcza do następnych super odcinasów z tej ekstra gierasy. Żegna się z wami BlueJane, cześć kochani i do usłyszenia.